Ja z tej strony Kapix. Dzisiaj nagrywamy kolejny, znaczy pierwszy odcinek spinner kropka i o. Tak, bardzo fajna gierka. Sorry, że wczoraj, przedwczoraj nie było dwóch filmów na jeden dzień. Ale zaczęłam nagrywać jeszcze na mój drugi, na, znaczy na mój główny kanał. I chciałam sobie normalnie nagrać. Ja pierniczę. Eee, się, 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 nała. Nała. Kurczę, zginę. Jej! Co? Co jest? Co, jak ja to wygrałem? Oho. Kurczę, kurczę. Jest zrąbane. Co wiecie, zrąbane. Mm. Oho, hmm, hmm, hmm. Dobra. Lecimy. O, co ja zrobiłem? Ej, widzowie, ta gra jest naprawdę wkurzająca. Ja pierdzielę! Pierniczę. No ja... Mm. Walić tą grę. Zagramy w Stickman Hook. No. Stickman Hook. Stickman Hook. Stickman Hook, Hook, Hook. Stickman Hook. Stickman Hook, Hook, Hook. Latamy. Pyr, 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 pyr. Pyr. Stickman Hook to jest chyba nasza ulubiona seria, widzowie, na tym kanale. Hop. Hop. Pyk, pyk, pyk. Myk, pyk, myk, myk, pyk. Aś, iś, iś, iś. Gdzie są? Halo? Policja? Lecę! Nie, nie cierpię tego Stickman Hook. Dzisiaj go nie cierpię.
Widzowie, trzymajcie mnie, proszę. To przejdziemy to na sto procent, kończymy ten odcinek. Trzymajcie mnie. Superman. Lat sobie i w kosmosie. Trzymajcie mnie, trzymajcie mnie. Lat sobie w kosmosie. Ja pier... Nie. Nie, dobra widzowie. Przepraszam za to wszystko, ale musimy kończyć i papa. Papa.